W niedzielę 8 maja uroczyście obchodzono w Łukowie Dzień Strażaka. Po mszy łukowscy strażacy przeszli na plac przed budynkiem Państwowej Straży Pożarnej. Okolicznościowym przemówieniom towarzyszyło nadanie odznaczeń i awansów.
Spotykamy się po raz kolejny dzisiaj tu, w tym miejscu, aby podziękować za trudną i odpowiedzialną służbę wszystkim strażakom. Strażakom Państwowej Straży Pożarnej i strażakom ochotnikom tak licznie tu dzisiaj obecnym. Za chwilę wręczone zostaną awanse na wyższe stopnie służbowe oraz odznaczenia państwowe i resortowe. Doceniany zostanie wysiłek tych, którzy na co dzień realizują trudne zadania, często w warunkach zagrożenia własnego życia. Pragniemy, aby nasza odpowiedzialna służba była doceniana nie tylko w chwilach świąt i uroczystości. Chcemy, aby nie zapominano o nas na co dzień. Strażacy ochotnicy społecznie niosący pomoc potrzebują wsparcia lokalnych samorządów. Strażacy Państwowej Straży Pożarnej, czuwający nieprzerwanie w pełnej gotowości, potrzebują pomocy finansowej w pozyskiwaniu nowoczesnego sprzętu ratowniczego. Dziękujemy wszystkim tym, którzy nas w tym wspierają i służą pomocą. Chciałbym również podziękować Waszym najbliższym za wyrozumiałość dla Waszej bezinteresownej, ochotniczej służby. Zaufanie społeczne, jakim niezmiennie cieszymy się od lat, zostało wypracowane podczas działań ratowniczych. Jak powiedział wielki filozof Demokryt, podziwiać należy wielkie czyny, a nie wielkie słowa.
Serdecznie gratuluję. W imieniu Stawu Wewnętrznych wręczam panu okiełznania na stopień kapitana. Serdecznie gratuluję. W imieniu Państwowej Straży Pożarnej wręczam panu okiełznanie na stopień starszego aspiranta. Serdecznie gratuluję. W imieniu Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej wręczam panu okiełznanie na stopień aspiranta. Serdecznie gratuluję. W imieniu Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej wręczam panu okiełznanie na stopień aspiranta. Serdecznie gratuluję.
Stało się już tradycją, że my strażacy co roku w okolicach święta Floriana zbieramy się, by świętować nasze święto. Ale jest to znakomita okazja, by też złożyć podziękowania i należny szacunek za coroczny trud, wysiłek, pracę włożoną na rzecz bezpieczeństwa pożarowego w powiecie łukowskim. Stąd też w imieniu władz powiatu łukowskiego serdecznie dziękuję za wszystko dobro, które w minionym roku na rzecz tegoż bezpieczeństwa wy wszyscy strażacy zrobiliście i wszystkim nam, mieszkańcom powiatu łukowskiego, przekazaliście.
Umiemy żyć jasno, z honorem i dumnie, ożywiać marzenia i spełniać swe sny. Więc trzeba świat kochać i strzec go rozumnie. Rycerze Floriana to my. Śpiewamy w hymnie Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej. Tej tradycji strażacy są wierni od pokoleń.